Oto trzy sposoby na zbudowanie połączenia z kobietą na randce. Zacznijmy od tego, że musisz pierw być gościem, z którym ona chce się połączyć, więc musisz zbudować na początku atrakcyjność i fajny vibe w rozmowie, bo jeśli tego nie zrobisz, to cała reszta nie ma sensu. Po pierwsze, na randce ogarnij miejscówkę tak, żebyście siedzieli obok siebie, nie naprzeciwko siebie jak na rozmowie kwalifikacyjnej. Nie ma wtedy podziału między wami i łatwiej jest się wam komunikować, bo jesteście obok siebie. Po drugie, wyłapuj wspólne rzeczy i rozwijaj ten temat. Jak złapiesz, że lubi to samo co ty, podróże, muzykę, sport, to rozwijaj ten temat, bo to jest coś, co was łączy. Po trzecie, twórz wizję przyszłości. Co będziecie razem robić kiedyś, niedługo. Może to być na serio lub jako żart, jako marzenie. Na przykład powinniśmy zrobić piknik nad Wisłą, ty zrobisz pizzę, a ja przyniosę wino. Podsumowując, kiedy zbudujesz dobry vibe, atrakcyjność i podkreślisz wspólne tematy oraz dodasz do tego lekką wizję tego, co możecie razem robić, to stajesz się gościem, do którego ona czuje przyciąganie i widzi, że jest szansa, że będziecie kontynuować swoją znajomość i stworzycie jakąś relację. Jeśli chcesz ogarniać takie rzeczy naturalnie, zamiast mieć ból dupy po każdej randce, napisz vibe, a pogadamy o tym, jak zmienić twoją sytuację.